Cześć, dzisiaj będziemy grali w grę mojego przyjaciela o nazwie Street i to jest ending gra horror. Blu, blu, blu. Czyli straszna gra z endingami. Je- W ogóle zobaczcie mój najnowszy odcinek na kanale, czyli na, jak gram w inną grę endingową, najłatwiejszą grę na Robloxie. Więc tak, mamy pana ludzika. Serce komuś bije. O, wyrzucono cię z tego. Jezu, I'm sorry. Ciekawe. Czy... I że... Dobra, dobra, dobra. Musz... <clears throat> yy... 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 Dobra, opuszczam. I jeszcze raz gram. Czyli, że tak to działa. Mamy też jeszcze jakieś autko. Ciekawe, co się to z, z autkiem. I... Nie, autko nic nie robi. Jest też przystanek. O, bus. Oj, co to? Autobus! Autobus jedzie! Ej, zaraz się roz...
Overbus lot. Wiem, co to za ending. Dotknąłeś klocka, który zabija, bo cię przejechał autobus.
Nie! To mnie zabiło, ponieważ ale wszedłem do autobusu. Ale ciekawy pomysł na ending. Może też taki tu jest. Dobra, dobra, wynocha mi z tymi update'ami.
Edit new and never ending for V-oid. Ciekawe, co to.
Dobra, przywoł...
Jak to zrobić?
W ogóle autobus z gdzieś z... przejeżdża przez to. Ej. Ej, czego to jest ten sam ending, co za wsiąście do busu?
Bo zostałeś przejechany.
A jak za...
A tamten ending jest za przejechanie ciebie autobusu.
To co? To nie mam innej opcji? Mogę zostać tylko przejechany przez autobus?
Nie.
Czekam sobie tu na autobusik.
Nie. Czy ten samochód nie zniknął?
Ostro... O! Ej, autobusiku!
Czeka. Soon. Rejoin.
A, coming soon! Czyli, że to jeszcze będzie. Teraz sprawdzę ten skręt. Jakiś skręt w ciemność, a po drodze jak idę dalej, to też jest jakaś ciemność. Czego mam teraz dwa skręty w ciemność? Nieważne, co wybierają piony, jakoś mocno mi nie zaświecą. Te lampiony chodzi mi, one jakoś tak nie zaświecą mi. A tam dalej to w ogóle ich nie ma. A tam to w ogóle ogólnie ich nie ma. W ogóle podobno dodano ending Void. A Void, a takie endingi to są na wypadnięcie do Voida.
Bye.
Co? Jakiś... Dobra, dobra, dołączam, rejoinuję. Pięknie. Coś więcej?
Nie wiem, nie widzę jakichś zbytnio innych endingów. Coś z tym autem musi być, bo po co ono by miało stać, gdyby ono było tak o sobie?
Jakoś ja nie wiem. Nie widzę nic z tym, a
No właśnie.
by miało być.
Nie wiem, dlatego myślę, o co chodzi. Tutaj jest handel.
Nie musisz po niego dzwonić.
W ogóle ciekawe, gdzie ten autobus sobie czeka. Czy on sobie gdzieś tam czeka, czy on się po prostu tu pojawia? On się tu pojawia, jak po niego dzwonię. To on się gdzieś tu pojawia. Dobra.
No to może iść po prostu dalej tą drogą, tymi drogami. Sprawdźmy, czy coś jest.
Tylko teraz którą?
Może pójdźmy w prawo.
Tą?
W prawo powiedziałem.
Ale tu cię nie da.
A, to prosto.
Hmm. Widzowie, ciekawią was te drogi? Szkoda, że tu nie można w ogóle sprintować. Dalej jest ciemność. Pła, pła, pła.
Bo zaraz wypadnie i będziesz miał znów ending Voida.
To ja tu muszę być ostrożny.
Nie musisz tak iść. Możesz przytrzymywać.
A... I ups. Chyba w złą stronę przytrzymałem.
Nie, byłeś odwrócony w tamtą stronę. I najwidoczniej kliknąłem S W. Ci też przytrzymałem. Ostatni update był siedemnastego listopada? Jak my już mamy już dwunastego grudnia.
Lista.
Czyli za dwanaście dni mamy Wigilię Bożego Narodzenia.
To był pewnie update po halloweenowym już update'cie. A może będzie jednak jakiś świąteczny update?
Ciekawe. Czy będzie?
To jest gra jakby co mojego przyjaciela. Wspominałem o tym?
Nie.
Ej, to już to ukurzysz swoje łóżko.
Nie.
Też na chwilkę.
A, mamo.
Co?
To ten... Y, odłoż...
Samo się zsuwa.
Tak, nie ma sensu tego tutaj.
Ciemno tu.
Dobra, tak, pewnie pod koniec znów będzie.
Nic nie widzę. Dobra, żartuję, widzę, idziemy.
Co, kochanie, co oczka?
Tak.
Źle, bez tego, bez okularów.
Nie, po prostu wiem coś. Ej.
Byś spadł, Biszku.
Co to było?
To się stanie.
Ojejku. To wy w tak, takie gry gracie, których się boicie?
Dobra, nie wiem o co.
Nie.
Nie, bo to jest moja gra. Nie wstawiałem e, Christmas Update, a nie ma. Nie wiem czemu.
O, ciekawe.
Tu powinien, tu powinna być choinka, tu z, na spawnie za tobą powinien być Gingerbread House. No wiem.
Idź sobie.
I co z tego? E, tu powinny też być światła świecące, a tego wszystkiego nie ma. Dobra, nie opublikowałem. A co z mikrofonem nagrywasz?
Tak.
No to spoko, niech będzie.
Tak?
To wybaczcie, wybaczcie widzowie Piszczka, ale ten update może trochę później wyjść, bo sobie przypomniałem, że nie wszystko zrobiłem, a nie mam pojęcia w sumie, dlaczego to nie jest opublikowane.
Ludzie.
Jakby miało być opublikowane i po prostu nieskończone.
A coś o tam o jest za tym skrętem?
E, za tym skrętem mm, powiedzieć nie mogę, dlatego że jest coś pod tym skrętem, ale to w Christmas Update.
Ej.
Ale nie mogę powiedzieć co.
Aha, tu się nie da wejść przez tego szko- przez ten skręt.
Idę do szkoły, nara.
Przez ten skręt nie da się przejść. Czy ja mam już wszystkie endingi?
No. Uwaga! O, mały spoiler. Do kanału Chrupka będzie poznawanie Szywki.
Widzowie na pewno nie wiedzą, kto to jest.
Ale kto?
Cyfra.
No, bo nie poznali jeszcze. Aha. Ej, zobacz więcej, bo jeszcze chyba jest. Był. Zrobiłeś? <gasps> Nie zrobiłeś I'm pizza.
Czekaj, co?
Get burned in oven by yourself. Jak go, jak on napisał yourself, to się pisze razem. Ja nie mogę.
Is that you? Gdzie jest to, czy ja wygrałem?
Wygrana w dowolnym czasie.
Nie, to jest ogólnie kto wygrał.
No właśnie.
A skąd mam wiedzieć, czy to ja wygrałem te od...
Nie. No to pójdź na swój profil i wejdź w swoje odznaki.
A. O, jakby co widzowie będziecie mogli te...
O! E.
sami wejść na swój mój profil. Więc... Ej, gdzie mój profil? Tu jest
Tu jest. Wyświetl pełny profil.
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 Profil. Profil! He, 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 masz Void is that run over by a bus, Void is that you? I tyle.
A co tam było?
Chyba były jakie, chyba było pięć.
Czyli, że tamtego czerwonego ludzika mi nie zaliczyło.
Hej! Głupia gro!
Czy to po prostu nie zostało jakoś zrobione, że ten ludzik dostaje się baza?
Jak mogłem?
Może coś jest zepsute?
Nie no. Dostaję się bać.
Ja nie dostałem. Tylko daj mi baza.
Oddawaj mu badża!
I nie dostałem tego barza. Ej, tego barza nie da się dostać. Dobra widzowie, coś jest na pewno popsute, bo tego barza nie da się dostać.
Papa?
Więc pa!